Dzisiaj kilka zdań na temat mydlnicy. Postanowiłam Wam tak na szybciutko o niej opowiedzieć, bo akurat jest w trakcie kwitnienia i to jest ten czas, kiedy można ją zbierać, ponieważ zbieramy ziele właśnie przed kwitnieniem lub w trakcie kwitnienia. To jest ta roślinka tutaj między różą, między ozdobnymi trawami, kwitnąca na taki przepiękny, blado-różowy kolor. Tu się troszkę przesunę do kolejnego, o proszę, stanowiska mydlnicy. Tutaj ją mamy. Za chwilę Wam pokażę, jak ona wspaniale się pieni, bo to jest głównie ta cecha, która jest wykorzystywana chociażby w kosmetykach czy w gaśnicach. Pienienie. Nazwa rośliny saponaria, sapon, mydło. Tak ma nam się to kojarzyć. Ja mydlnicę wykorzystuję głównie w kosmetykach, które robię. Robię z niej mydła, żele pod prysznic, ale też płyny micelarne. Parokrotnie dodawałam do kosmetyków. Saponiny mają właśnie takie działanie pieniące, ale też myjące. Działają zmiękczająco na skórę, przyspieszają wchłanianie też substancji aktywnych, dlatego coraz więcej takich firm kosmetycznych, które produkują naturalne kosmetyki, właśnie wprowadza tą mydlnicę do oferty. W kremach, tak jak ja dodawałam i odczucia, które później były, no to ona nadaje skórze gładkość i taką miękkość, można powiedzieć. W mydłach, żelach czy tych płynach micelarnych, które robię, no to faktycznie czuć, że one lepiej się pienią, nie podrażniają skóry, to też jest bardzo istotne. Normalizują skórę, bo czy przede wszystkim może normalizują pracę gruczołów łojowych, więc będą to kosmetyki też w dużej mierze polecane do skór takich przetłuszczających się. Mydlnicą dawniej myto włosy, czyli jak najbardziej można robić napary, odwary i płukać włosy, zwłaszcza takie przetłuszczające, jakieś łojotoki jak mamy, łupież jak mamy, to jak najbardziej będzie to wskazane. Oczywiście mydlnica też jest wykorzystywana jako roślina lecznicza. Troszkę trzeba na nią uważać, bo przedawkowanie powoduje wymioty i biegunkę. Ja w sumie za bardzo mydlnicy nie stosuję, natomiast warto co nieco o niej wiedzieć. Nie stosuję w takim leczeniu. Ma działanie wykrztuśne, moczopędne, bardzo takie mocno żółciopędne, jest dobra na trawienie, jest dosyć mocno przeciwskurczowa, ale głównie była wykorzystywana jako lek taki wykrztuśny. Warto też wiedzieć, że ma silne działanie odtruwające. Więcej saponin jest zdecydowanie w kłączach, bo głównie powinniśmy zbierać kłącza na przedwiośniu, ewentualnie wiosną lub na jesieni. No i kiedy stosujemy tą mydlnicę? No przede wszystkim są to choroby płuc, choroby oskrzeli, jakieś przeziębienia, gorączki, grypa, kaszel, ale też na zaparcia. Nie wiem, czy wszystko powiedziałam na temat mydlnicy, odsyłam do poczytania na jej temat. Jeżeli mam podać jakieś wiarygodne źródło, to ja się opieram głównie na tym, co mówił mój profesor z zielarstwa, doktor Różański. To jest takie, jak mój kolega jeden się śmieje, nasze zielarskie guru. Więc możecie sobie poczytać. Pokażę Wam jeszcze, jak się pieni wspaniale ta mydlnica. Tutaj dla dobra sprawy naszego filmiku poświęcamy kawałek rośliny mydlnicy lekarskiej. Za chwilkę ją obtłuczę troszkę kamieniami, włożymy do miski, no i zobaczymy, czy faktycznie się pieni, jak bardzo się pieni. No i mamy przygotowany taki mydlnicowy, można powiedzieć, bigosik czy kompocik. Wkładam rękę, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. Troszkę tą mydlnicę wcześniej porozcierałam na kamyczkach. Tu dosyć mocno trzeba oczywiście pomieszać. Kiedyś dzieciaki po jakichś warsztatach naszych survivalowych, niesamowicie brudne, myły ręce w mydlnicy. No na razie tego pienienia tak dobrze nie widać, ale robię to lewą ręką. Zamienię sobie ręce już. Teraz zobaczymy. O, tu bardziej może będzie widoczne. Powoli robi nam się pianka. Jeżeli chodzi o mydła czy żele pod prysznic, to faktycznie mydlnica świetnie się sprawdza. Ja ją uwielbiam. Takie naturalne mydełka. Zresztą no nie trzeba też jakoś szczególnie niczego robić. Wystarczy w ten sposób podziałać.
I widać, no nie wiem, czy widać dobrze, ale pianka się robi. Oczywiście dla niektórych osób takie wodniste mydło nie będzie przekonujące. Można go zagęścić, można go zagęścić mąką chociażby. Świetnie się sprawdza. Oj, proszę. A jeżeli kogoś nie przekonuje takie mydło, to zawsze może sobie z tego zrobić płukankę do włosów. Można wykorzystać to jako taki tonik, płyn do mycia twarzy na szybko. Warto popróbować. Zachęcam. Zapraszam też na moje strony facebookowe Chata Zielarki i Kreatywna Szafa oraz Pyziółka Kosmetyki Botaniczne Zielarstwo Rzeszów. Pozdrawiam.